Dotknęła twojego ramienia podczas rozmowy, a ty nawet nie zauważyłeś tego sygnału, prawda, kochanie? Słuchaj, powiem ci sekret, który my kobiety znamy od zawsze, ale wy mężczyźni po prostu go ignorujecie. W zeszłym tygodniu jeden subskrybent wysłał mi wiadomość kompletnie zdesperowany, mówiąc: stary, rozmawiałem z niesamowitą dziewczyną, dotykała mnie cały czas, śmiała się ze wszystkiego, co mówiłem, a ja zostałem tylko w strefie przyjaźni. Następnego dnia dowiedziałem się, że poszła z innym facetem. Straciłem swoją szansę. I wiesz, co mu odpowiedziałam? Mój aniołku, ona praktycznie błagała cię, żebyś coś zrobił, tylko nie umiałeś odczytać języka, którego używała. Bo słuchaj, powiem ci bardzo szczerą prawdę. My kobiety mówimy znacznie więcej ciałem niż ustami, a jeśli nie zrozumiesz tego tajemnego języka, będziesz nadal patrzył, jak ta dziewczyna, z którą chcesz być, odchodzi z innym facetem, który po prostu zrozumiał grę. Dziś ujawnię ci 15 najpotężniejszych dotknięć, które sprawiają, że każda kobieta czuje do ciebie pociąg, a przede wszystkim jak poznasz, kiedy ona praktycznie błaga cię, żebyś jej dotknął. Ale słuchaj, muszę cię o czymś uprzedzić. Dotknięcie numer 13 jest wyjątkowe. Nauczyłam się go od faceta, który był po prostu nieodparty dla kobiet i powiedział mi, że jeśli opanujesz tylko to jedno dotknięcie, będziesz miał więcej sukcesu niż 95% mężczyzn. A kiedy mi to pokazał, pomyślałam, o wow, dlatego tyle facetów ląduje w strefie przyjaźni. Więc zostań ze mną do dotknięcia numer 13, bo gwarantuję ci, że to będzie moment, kiedy powiesz, cholera, tylko tyle. Ale najpierw muszę nauczyć cię podstaw, bo inaczej narobisz głupstw. Ach, i jeszcze jedna szybka rzecz. Jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, jak myślimy i nigdy więcej nie stracić takiej okazji, zapisz się teraz na kanał i włącz dzwonek, bo publikuję tego typu treści co tydzień. A słuchaj, jeśli ten film osiągnie 5000 polubień, zrobię część drugą pokazującą 10 znaków, że ona chce być przez ciebie pocałowana, więc już zostaw lajka, bo wiem, że też chcesz to wiedzieć. Dobrze? Świetnie. Teraz usiądź wygodnie, bo nadchodzi czyste złoto. Zanim zacznę ci te dotknięcia podawać na tacy, musisz zrozumieć coś bardzo ważnego. Dotyk nie polega na tym, żeby być napalonym czy nachalnym. Na miłość boską. Chodzi o stworzenie prawdziwego połączenia, rozumiesz? Chodzi o to, żeby poczuła te motyle w brzuchu, tę chęć bycia bliżej ciebie. A słuchaj, będę z tobą szczera. Istnieje odpowiedni moment na każdy rodzaj dotyku. Jeśli zrobisz to w złym momencie, będziesz wyglądał na zdesperowanego lub, co gorsza, przerażającego. Ale jeśli zrobisz to we właściwym momencie z odpowiednią intensywnością, mój drogi, uwolnisz w jej ciele hormon zwany oksytocyną, który jest dosłownie hormonem więzi. To jak naturalny narkotyk, który sprawia, że czuje się całkowicie emocjonalnie związana z tobą. Ale musisz wiedzieć, jak tego używać, bo zły dotyk w złym czasie po prostu niszczy każdą szansę, którą miałeś. Więc zwracaj dużą uwagę na szczegóły, które ci podam. Dobrze?
Pierwszy dotyk, który musisz opanować, to dotyk ramienia podczas rozmowy. Słuchaj, to wydaje się proste, ale jest genialne, bo to wstępny test, aby zobaczyć, czy czuje się z tobą komfortowo. Działa tak. Kiedy rozmawiacie o czymś śmiesznym lub kiedy razem się z czegoś śmiejecie, po prostu dotykasz jej przedramienia przez około 2 sekundy. Musi to wyglądać naturalnie, wiesz, jakbyś nie myślał za dużo. Możesz to zrobić, żeby podkreślić coś, co mówisz, lub po prostu dlatego, że rozmowa dobrze się toczy. A teraz przychodzi część, na którą musisz zwrócić uwagę. Jeśli ona się nie odsunie lub nie cofnie, to już jest ogromny zielony sygnał. Jeśli ona dotknie cię z powrotem w tym samym momencie, to mój drogi, przyciąganie już mocno działa. A jeśli przybliży swoje ramię, utrzymując kontakt z twoją ręką, gotowe. Trafiłeś w dziesiątkę. Wiesz, dlaczego to tak dobrze działa? Bo ramię jest neutralną strefą. Nie czujemy się zaatakowane, gdy ktoś delikatnie tam dotyka. Więc to idealny test, aby skalibrować jej poziom komfortu z tobą. To jakbyś pytał bez używania słów, czy mogę podejść bliżej? A ona odpowiada też bez mówienia. Drugi dotyk to dolna część jej pleców. I słuchaj, ten całkowicie mnie roztapia, gdy facet robi to dobrze. Wiesz, kiedy wchodzicie gdzieś do restauracji, baru czy nawet do kina. To jest moment, kiedy delikatnie kładziesz rękę w okolicy jej talii, dokładnie w dolnej części pleców, na kilka sekund, podczas gdy prowadzisz ją do środka. To bardzo ochronny i męski gest, który kochamy potajemnie, ale nigdy nie przyznamy się otwarcie. A teraz przychodzą sygnały, których nie możesz przegapić. Jeśli zwolni krok, aby utrzymać kontakt twojej ręki na jej plecach. Stary, to wspaniały sygnał. Jeśli odwróci twarz, żeby na ciebie spojrzeć i uśmiechnąć się. Gdy to robisz, to jest całkowicie otwarta na ciebie, ale najsilniejszy sygnał ze wszystkich to gdy przechyli się do tyłu, przybliżając swoje ciało do twojej ręki. Kiedy to się dzieje, możesz być pewien, że chce znacznie więcej fizycznego kontaktu z tobą. Ten dotyk działa, bo aktywuje w jej mózgu tę prymitywną rzecz związaną z ochroną. Wiesz, pokazujesz, że jesteś facetem, który dba, który prowadzi, który jest na nią uważny. I to porusza jej kobiecą stronę w sposób, w jaki słowa po prostu nie mogą. Trzeci dotyk to odsunięcie kosmyka włosów z jej twarzy i słuchaj, to jest czysta uwodzicielskość. Gdy robisz to we właściwym momencie, musisz to zrobić, gdy jesteście już w bardziej intymnej rozmowie, bliżej siebie, wtedy zauważasz, że ma kosmyk włosów na twarzy i bardzo delikatnie odsuwasz ten kosmyk palcami. Ale oto sekret. Musisz utrzymać kontakt wzrokowy, gdy to robisz. Patrz jej w oczy i pozwól swoim palcom delikatnie przesunąć się po jej twarzy, gdy zdejmujesz włos. Wydaje się to głupotą, ale tworzy bardzo intensywny moment między wami dwojgiem. A sygnały, które musisz obserwować, to jeśli zamknie oczy na sekundę, gdy ją dotkniesz, oznacza to, że naprawdę dzieje się głębokie połączenie. Jeśli przechyli głowę w kierunku twojej ręki, to dlatego, że chce przedłużyć ten dotyk. Chce poczuć więcej. A jeśli po tym, jak cofniesz rękę, dotknie tego samego miejsca, gdzie ty dotknąłeś, mój drogi, ona przetwarza tę intymność, która właśnie się tam wydarzyła. Ten dotyk jest potężny, bo twarz jest dla nas bardzo osobistym i intymnym obszarem. Więc gdy pozwala ci tam dotknąć, nawet jeśli to tylko po to, żeby zdjąć włos, tworzy to moment wspólnej wrażliwości, który was zbliża w bardzo szczególny sposób. Czwarty dotyk to kolano, gdy siedzicie, i to jest klasyk uwodzenia, który działa do dziś. Może być wtedy, gdy siedzicie obok siebie lub naprzeciwko siebie. Ważne jest, aby zrobić to w momencie współudziału. Wiesz, gdy razem się z czegoś śmiejecie lub dzielicie jakąś śmieszną historią, wtedy po prostu dotykasz jej kolana na 2 lub 3 sekundy, a potem naturalnie cofasz rękę. Nie trzymaj tam, bo to staje się dziwne, i patrz na sygnały, które ci da. Jeśli położy swoją rękę na twojej, o, kochanie, to bardzo silny sygnał zainteresowania. Jeśli zostawi swoje kolano bardzo blisko twojego po tym, jak cofnąłeś rękę, to dlatego, że chce tej fizycznej bliskości z tobą, ale najlepszy sygnał ze wszystkich to gdy dotknie twojego kolana z powrotem, jakby w odpowiedzi na twój dotyk, kiedy to się dzieje, możesz mieć absolutną pewność, że jest w twoich rękach. Kolano reprezentuje eskalację intymności, bo już wychodzi ze superneutralnych stref, ale nadal nie jest niczym zbyt inwazyjnym. To idealna równowaga między byciem odważnym a pełnym szacunku. Pokazujesz jej, że masz zamiar, ale że umiesz czytać otoczenie i szanować jej przestrzeń. Piąty dotyk to splatanie palców, gdy razem idziecie. I słuchaj, to jest znacznie bardziej intymne niż tylko trzymanie jej za rękę. Wiesz, bo gdy splatasz palce z jej palcami, tworzysz głębsze fizyczne połączenie, ale musisz to zrobić we właściwym czasie. Normalnie zaczynasz od trzymania jej ręki w normalny sposób najpierw. Może być to po to, żeby pomóc jej przejść przez ulicę lub zejść skądś. A potem stopniowo splatasz palce powoli, obserwując, jak reaguje. Jeśli mocno ściska splecione palce, oznacza to, że jest naprawdę emocjonalnie zaangażowana w ciebie. Jeśli zaczyna machać splecioną ręką podczas spaceru, to dlatego, że czuje się komfortowo i nawet figlarnie z tobą. Ale sygnał, który najbardziej kocham, to gdy głaszcze twój kciuk swoim kciukiem, gdy trzymacie się za ręce.
To, mój drogi, jest czystym fizycznym przyciąganiem. Działa to tak dobrze, bo splecione ręce dają to uczucie wspólnoty. Nas dwoje przeciwko światu. Wiesz, oprócz uwalniania ton oksytocyny, która wzmacnia więź emocjonalną między wami, to jakby wasze ciała rozmawiały własnym językiem. Szósty dotyk to jej ramię, gdy podchodzisz od tyłu. I słuchaj, musisz to zrobić w delikatny sposób, żeby jej nie przestraszyć. Działa tak. Gdy przyjdziesz do środowiska społecznego i zobaczysz ją tam rozmawiającą z innymi ludźmi lub czekającą na ciebie, podchodzisz od tyłu i delikatnie dotykasz jej ramienia, aby ogłosić, że przyszedłeś. Możesz nawet powiedzieć: cześć, znalazłem cię. Bardzo cicho blisko jej ucha i zwróć uwagę na reakcję, bo powie ci wszystko. Jeśli odwróci się szybko z ogromnym uśmiechem na twarzy, to dlatego, że z niecierpliwością na ciebie czekała. Jeśli położy swoją rękę na twojej, która jest na jej ramieniu, to dlatego, że chce przedłużyć ten kontakt. Ale najsilniejszy sygnał to jeśli odwróci się i automatycznie podejdzie bliżej ciebie, jakby celowo wchodząc w twoją osobistą przestrzeń. To jest zainteresowanie na maksymalnym poziomie. Ten dotyk pokazuje, że zwracasz na nią uwagę nawet w pomieszczeniu pełnym ludzi. Tworzy to poczucie wyjątkowości i bezpieczeństwa, które uwielbiamy czuć, gdy jesteśmy z facetem, który nam się podoba. Siódmy dotyk to poprawienie jej naszyjnika lub akcesoriów. I stary, ten jest bardzo inteligentny, bo masz idealną wymówkę, żeby dotknąć bardzo wrażliwego obszaru, którym jest szyja, więc działa tak. Jeśli zauważysz, że jej naszyjnik lub kolczyk jest trochę krzywo, mówisz: pozwól, że ci to poprawię, a potem regulujesz bardzo delikatnie, pozwalając swoim palcom lekko musnąć jej szyję. Utrzymuj bliskość i kontakt wzrokowy, gdy to robisz, bo to właśnie przekształca prosty gest w coś bardzo intymnego. I patrz na sygnały. Jeśli podniesie podbródek, bardziej odsłaniając szyję, to jest sygnał uległości i całkowitego zaufania. Jeśli wstrzyma oddech na sekundę, to dlatego, że czuje to dobre napięcie seksualne, a jeśli podziękuje, dotykając cię z powrotem, na przykład na ramieniu lub klatce piersiowej, gotowe, ona odwzajemnia intymność. Szyja jest strefą erogenną dla większości kobiet, więc gdy masz uzasadnioną wymówkę, żeby tam dotknąć, tworzysz moment nieoczekiwanej intymności, który może być dla niej bardzo ekscytujący. Ósmy dotyk to jej twarz podczas poważniejszej lub bardziej wrażliwej rozmowy. I słuchaj, ten musi być używany mądrze, bo jest bardzo intensywny. Robisz to tylko wtedy, gdy jesteście w momencie głębokiego emocjonalnego połączenia. Wiesz, gdy opowiada ci coś osobistego lub gdy macie jedną z tych rozmów, które naprawdę dotykają duszy, wtedy zewnętrzną stroną palców delikatnie głaszczesz jej policzek. Może to być połączone z czymś szczerym, jak jesteś niesamowita, lub czymś, co naprawdę wychodzi z serca. I gdy to robisz, utrzymuj intensywne spojrzenie w jej oczy. Sygnały, które da, będą bardzo silne. Jeśli przechyli twarz w twoją rękę, jakby chciała się tam wtulić, to całkowite oddanie się. Jeśli na krótko zamknie oczy, to dlatego, że całkowicie wchłania ten moment. Ale najpiękniejszy sygnał ze wszystkich to jeśli dotknie twojej twarzy z powrotem jako odpowiedź. To jest odzwierciedlenie i połączenie na maksymalnym poziomie. Twarz reprezentuje dla nas wrażliwość, bo jest najbardziej odsłoniętą i osobistą częścią, więc gdy pozwala na ten dotyk, pokazuje głębokie zaufanie do ciebie i emocjonalną otwartość, która rzadko się zdarza. Dziewiąty dotyk to taniec z rękami na jej talii. I wow, ten jest klasyczny, ale nigdy nie wychodzi z mody, bo świetnie działa, gdy tańczycie razem w barze, na imprezie lub w jakimkolwiek bardziej zrelaksowanym otoczeniu. Umieszczasz ręce mocno na jej talii. Nie ma być za mocno ani agresywnie, ale musi być wystarczająco mocno, aby subtelnie prowadzić jej ruch i patrz na sygnały, które nie kłamią. Jeśli przybliży swoje ciało do twojego podczas tańca, to dlatego, że chce czuć cię bliżej. Jeśli założy ręce wokół twojej szyi, to pozycja całkowitej kapitulacji. A jeśli nawiąże intensywny kontakt wzrokowy, gdy tańczycie blisko, mój drogi, przyciąganie seksualne jest tam wyraźne. Talia jest strefą przejściową między neutralnym a intymnym, więc gdy tam dotykasz, jasno dajesz do zrozumienia, że twój zamiar jest romantyczny lub seksualny bez braku szacunku. Poza tym prowadzenie jej w tańcu aktywuje tę dynamikę męsko-żeńską, która tworzy naturalne przyciąganie. Dziesiąty dotyk to trzymanie jej za rękę, aby pomóc jej zejść lub wejść gdzieś. I słuchaj, to czyste rycerstwo, ale tego typu, które potajemnie uwielbiamy, może być wtedy, gdy wysiada z samochodu, wchodzi po schodach, przechodzi przez nierówny teren. Po prostu naturalnie wyciągasz rękę, aby jej pomóc. Trzymasz mocno, ale ostrożnie, a oto sztuczka. Nie puszczasz ręki natychmiast po tym, jak już weszła lub zeszła. Trzymasz przez kilka sekund dłużej, aby zobaczyć jej reakcję, jeśli trzyma twoją rękę, nawet gdy już nie potrzebuje pomocy, to dlatego, że chce utrzymać to fizyczne połączenie z tobą. Jeśli dziękuje, patrząc głęboko w twoje oczy, to dlatego, że ceni nie tylko pomoc, ale cały gest, a najlepszy sygnał to gdy potem zaczyna specjalnie prosić o twoją pomoc. Nawet gdy nie potrzebuje tak bardzo, to pokazuje, że polubiła dynamikę, którą stworzyliście. Ten dotyk aktywuje męski instynkt ochronny i kobiecy pożądanie bycia chronioną. Tworzy tę klasyczną dynamikę mężczyzna-kobieta, która generuje przyciąganie w bardzo naturalny sposób. 11. dotyk to jej podbródek z zaskoczenia. I ten jest dla ciebie, który już ma z nią dobre połączenie i chce podnieść poziom napięcia seksualnego. Działa tak. Gdy mówi coś śmiesznego lub słodkiego, po prostu palcem wskazującym i kciukiem delikatnie chwytasz jej podbródek. Patrzysz głęboko w oczy i mówisz coś jak jesteś bardzo zabawna lub jesteś niesamowita, a potem delikatnie puszczasz, to całkowicie ją zaskoczy w dobrym sensie. Sygnały, które da, są bardzo odkrywcze. Jeśli po prostu przestanie mówić i będzie na ciebie patrzeć, to dlatego, że całkowicie ją rozbroiłeś w pozytywny sposób. Jeśli ugryzie wargę lub nieśmiało się uśmiechnie, to dobra nerwowość zmieszana z przyciąganiem. A jeśli zapyta, dlaczego to zrobiłeś, ale uśmiecha się, gdy pyta, to dlatego, że chce zrozumieć twój zamiar i prawdopodobnie chce, żebyś zrobił to ponownie. To bardzo asertywny ruch, który pokazuje całkowitą męską pewność siebie. Przerywasz jej wzorzec i tworzysz moment napięcia seksualnego, który przyspiesza jej serce. 12. dotyk to lekki masaż jej ramion. I słuchaj, to działa bardzo dobrze, bo masz uzasadnioną wymówkę, którą jest pomoc jej w relaksacji. Więc jeśli wspomni, że jest zmęczona lub ma napięcie w ramionach, po prostu oferujesz: pozwól, że ci pomogę. Potem masujesz jej ramiona przez kilka minut z odpowiednim naciskiem. Nie ma być zbyt słabo ani zbyt mocno. Musi to być ten nacisk, który naprawdę łagodzi napięcie. I podczas gdy to robisz, zwracaj uwagę na reakcję. Jeśli jęczy z ulgi lub przyjemności, stary, to ona pozwala na wrażliwość przed tobą. Jeśli przechyli głowę do tyłu, całkowicie się relaksując, to dlatego, że naprawdę ci ufa. A najlepszy sygnał to, gdy prosi, żebyś kontynuował lub robił to w innym miejscu, jak na całych plecach. Oznacza to, że chce przedłużyć ten fizyczny kontakt z tobą. Masaż działa tak dobrze, bo terapeutyczny dotyk uwalnia endorfiny w jej ciele i sprawia, że kojarzy cię z fizycznym dobrym samopoczuciem, oprócz całkowitego przełamania tych barier, przedłużonego fizycznego kontaktu, które mogły jeszcze istnieć. A teraz nadszedł moment, na który czekałeś. 13. dotyk, który jest magnetycznym dotykiem. I słuchaj, powiem ci, dlaczego ten jest najpotężniejszy ze wszystkich. Zwracaj dużą uwagę, bo to całkowicie zmieni grę dla ciebie. Większość mężczyzn myśli, że muszą dotykać kobiety cały czas, aby stworzyć przyciąganie, ale sekret, który znają profesjonalni uwodziciele, jest dokładnie odwrotny. Oczekiwanie dotyku jest znacznie potężniejsze niż sam dotyk, więc działa tak. Gdy rozmawiacie bardzo blisko, jakby prawie się dotykając, celowo jej nie dotykasz natychmiast. Zostawiasz swoją rękę blisko jej ręki, prawie dotykając, ale nie dotykając. Przez kilka sekund tworzysz to magnetyczne napięcie między wami. Pozwalasz temu polu energetycznemu rosnąć i rosnąć. I dopiero wtedy delikatnie dotykasz. To tworzy tak wielkie oczekiwanie w jej mózgu, że gdy dotyk w końcu się dzieje, to jak eksplozja wrażeń i patrz na sygnały, które nigdy nie kłamią. Jeśli patrzy na tę przestrzeń między waszymi rękami, to dlatego, że czuje całe to napięcie i jest całkowicie tego świadoma. Jeśli przesuwa swoją rękę bliżej twojej, to dlatego, że chce szybko przerwać to napięcie, ale najsilniejszy sygnał ze wszystkich to jeśli to ona dotknie cię pierwsza, bo po prostu nie może już wytrzymać tego oczekiwania. Działa to tak dobrze, Bo sprawiasz, że jej mózg pracuje na twoją korzyść. Tworzysz pragnienie i oczekiwanie. Wyobraża sobie, jak będzie, gdy w końcu jej dotkniesz. I to wzmacnia wszystko tysiące razy. To jest dotyk, który oddziela amatorów od profesjonalistów uwodzenia. 14. dotyk to dotknięcie czołem jej czoła. I stary, to jeden z najbardziej intymnych dotknięć, jakie istnieją bez bycia pocałunkiem. Robisz to tylko wtedy, gdy istnieje już głębokie, emocjonalne połączenie między wami. Musi to być w momencie prawdziwej intymności. Wiesz, wtedy zbliżasz swoją twarz do jej twarzy bardzo powoli, dotykasz czołem jej czoła delikatnie i zostajecie tam, oddychając razem, tworząc ten moment tylko dla was dwojga. Sygnały będą bardzo silne. Jeśli zamknie oczy, pozostanie tam. To duchowe połączenie na maksymalnym poziomie. Jeśli trzyma twoją twarz rękami, to dlatego, że chce jeszcze bardziej zintensyfikować ten moment. A jeśli coś szepce lub uśmiecha się, gdy tak jesteście, to jest całkowicie ci oddana. Ten dotyk tworzy prywatną bańkę między wami dwojgiem, gdzie reszta świata po prostu przestaje istnieć na kilka sekund. To jedna z najbardziej intensywnych form emocjonalnej intymności, jaką możesz stworzyć z kimś. 15. i ostatni dotyk to ogarniający przedłużony uścisk. I słuchaj, to wydaje się proste, ale większość mężczyzn robi to całkowicie źle, gdy się żegnasz lub gdy się ponownie spotkacie. Nie róbcie tego szybkiego i formalnego uścisku, który wszyscy robią. Przyciągnij ją naprawdę blisko, całkowicie ją obejmij ramionami i utrzymuj ten uścisk przez około 5 do 8 sekund, co jest znacznie dłużej niż normalnie. Możesz nawet lekko pogłaskać jej plecy podczas przytulania, a sygnały, które ci da, ujawnią wszystko o tym, co do ciebie czuje. Jeśli ściska mocniej, to dlatego, że nie chce cię puścić. Jeśli westchnie podczas uścisku, o kochanie, czuje się całkowicie bezpieczna i przyciągnięta do ciebie. Jeśli zwleka z odsunięciem się, to dlatego, że chce przedłużyć tę fizyczną bliskość. Ale jest jeden sygnał, który jest najsilniejszy ze wszystkich. Jeśli cię wącha podczas uścisku, jakby przybliżając twarz do twojej szyi, oznacza to, że zapamiętuje twój zapach, a to jest bardzo silny sygnał przyciągania, ponieważ węch jest bezpośrednio związany z pamięcią i przyciąganiem seksualnym. Przedłużone uściski uwalniają ogromne ilości oksytocyny i tworzą bardzo potężną emocjonalną pamięć. Będziesz kojarzony w jej umyśle z poczuciem bezpieczeństwa, komfortu i uczucia. Teraz, gdy już znasz 15 najpotężniejszych dotknięć, muszę cię nauczyć, jak rozpoznać, kiedy daje sygnały zainteresowania poprzez dotyk, bo nie ma sensu wiedzieć, jak dotykać, jeśli nie zauważasz, kiedy prosi o dotknięcie, prawda? Więc patrz na niezaprzeczalne sygnały, które my kobiety dajemy. Pierwszy sygnał to gdy dotyka cię podczas normalnych rozmów. Na ramieniu, na ramieniu, na klatce piersiowej. Jeśli robi to bez wyraźnego powodu, to dlatego, że szuka wymówki, aby mieć fizyczny kontakt z tobą. Drugi sygnał to gdy poprawia twoją odzież, twój krawat, kołnierzyk lub nawet usuwa włókno, które nawet nie istnieje, to ona chce cię dotknąć i tworzy wymówkę, aby to zrobić. Trzeci sygnał to gdy żartobliwie lekko cię uderza, gdy mówisz coś śmiesznego. To jej sposób na uzasadnienie dotyku bez bycia zbyt oczywistym. Czwarty sygnał to gdy dotyka cię przypadkowo, ramię z ramieniem, noga z nogą. Gdy siedzicie, jeśli to się dzieje więcej niż raz, możesz być pewien, że to nie przypadek. Piąty sygnał to gdy bierze twoją rękę, aby coś pokazać, porównać rozmiar dłoni, spojrzeć na pierścionek. Każda wymówka służy, bo prawdziwym celem jest dotknięcie ciebie. Szósty sygnał to gdy dotyka własnej szyi lub bawi się własnymi włosami, gdy jest blisko ciebie. To klasyczny język ciała przyciągania. Zwraca twoją uwagę na zmysłowe obszary swojego ciała. Siódmy sygnał to gdy akceptuje twoje dotknięcia i nawet je przedłuża. Dotykasz jej ramienia, a ona się nie odsunie, utrzymuje tam lub nawet przybliża bardziej. A ósmy sygnał, który jest najbardziej bezpośredni ze wszystkich, to gdy tworzy kiepskie wymówki, aby cię dotknąć, jak wow, twoje ramię jest silne, pozwól, że zobaczę twoją rękę, masz dziś inne perfumy. To wszystko jest jej sposobem na uzasadnienie fizycznego kontaktu. I patrz na złotą zasadę, której nigdy nie możesz zapomnieć. Jeśli ona cię dotyka, to dlatego, że chce być przez ciebie dotkniętą. Tak prosto. Ale teraz muszę cię ostrzec przed fatalnymi błędami, których nie możesz popełnić w żaden sposób, bo zniszczą każdą szansę, którą miałeś z nią. Pierwszy błąd to dotykanie bez żadnej kalibracji. Nie możesz po prostu wyjść, dotykając intymnych stref, bez naturalnej progresji wcześniej. Musisz szanować jej rytm i stopniowo eskalować. Drugi błąd to dotykanie spoconymi lub drżącymi rękami. To pokazuje nerwowość i całkowitą niepewność. Jeśli twoje ręce łatwo się pocą, wysusz je przed dotknięciem jej. Trzeci błąd to zbyt długie przedłużanie początkowego dotyku. Mniej znaczy więcej na początku. Stary, krótkie dotknięcia tworzą pragnienie większego kontaktu. Jeśli będziesz ją trzymał od razu, będziesz wyglądał na potrzebującego lub co gorsza, lepkiego. Czwarty błąd to dotykanie bez odpowiedniego kontekstu. Musi być płynąca rozmowa, odpowiedni klimat. Musisz umieć czytać otoczenie przed wykonaniem jakiegokolwiek ruchu. Piąty błąd to nieobserwowanie jej języka ciała, jeśli się cofa. Nawet trochę. Zatrzymujesz się natychmiast. Szacunek zawsze na pierwszym miejscu. Szósty błąd to dotykanie w sposób pośpieszny lub gwałtowny. Zbyt szybkie ruchy nas straszą. Musisz być delikatny i rozmyślny w każdym dotyku.
A siódmy błąd, który wielu mężczyzn popełnia, to proszenie o werbalną zgodę na wszystko, jak czy mogę dotknąć twojej ręki, czy mogę cię przytulić, to całkowicie zabija napięcie seksualne, bo musisz nauczyć się czytać niewerbalnych sygnałów, które daje. Jeśli daje zielone sygnały, nie musisz prosić o zgodę na wszystko, ale jeśli nie jesteś pewien, to lepiej iść powoli. Teraz dam ci w prezencie idealną sekwencję progresji dotknięć przez kilka spotkań, abyś się nie zgubił. Na pierwszym spotkaniu używasz dotyku ramienia podczas rozmowy, dotyku dolnej części pleców, gdy prowadzisz ją do wejścia gdzieś, trzymania jej ręki, aby pomóc jej zejść lub wejść gdzieś i kończysz tym przedłużonym uściskiem na pożegnanie. To tworzy solidną podstawę bez bycia zbyt inwazyjnym. Na drugim spotkaniu możesz już usunąć ten kosmyk włosów z jej twarzy, dotknąć kolana, gdy siedzicie i rozmawiacie, trzymać jej rękę, aby razem chodzić i poprawić jakieś jej akcesoria, jak naszyjnik. Zauważasz, że stopniowo zwiększasz intymność. Na trzecim spotkaniu możesz już zrobić ten lekki masaż ramion, jeśli wspomni, że jest zmęczona, użyć magnetycznego dotyku, który jest najpotężniejszy ze wszystkich, tańczyć bardzo blisko z rękami na jej talii i dotknąć twarzy podczas głębszej rozmowy. A gdy już macie silne, emocjonalne połączenie, wtedy używasz dotyku podbródka z zaskoczenia. Dotykasz czołem jej czoła. A wtedy, mój drogi, wiesz, co przychodzi potem, prawda? Ale zawsze pamiętaj, aby szanować jej czas i sygnały, które daje, bo każda kobieta jest wyjątkowa i ma swój własny rytm. No i kochanie, nauczyłeś się 15 najpotężniejszych dotknięć, które istnieją w uwodzeniu? Słuchaj, powiem ci coś bardzo ważnego na zakończenie. Dotyk to język, nie mechaniczna technika, którą stosujesz tak samo u wszystkich kobiet. Musisz używać z prawdziwym zamiarem, z prawdziwym szacunkiem, a przede wszystkim ze stałą kalibracją tego, co ona czuje. Właściwy dotyk we właściwym momencie może stworzyć połączenie, którego słowa nigdy nie mogłyby stworzyć, ale zły dotyk może zniszczyć wszystko w sekundach. Więc musisz zwracać dużą uwagę na sygnały i zawsze działać z inteligencją emocjonalną. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, zostaw porządnego lajka. Udostępnij swojemu przyjacielowi, który ciągle narzeka, że nie umie czytać kobiecych sygnałów, i zapisz się na kanał, bo co tydzień publikuję nowe treści o tym, jak myślimy i jak możecie mieć większy sukces z kobietami. I powiedz mi tutaj w komentarzach, którego z tych dotknięć już użyłeś i zadziałało, lub który planujesz najpierw przetestować. Czytam wszystkie komentarze i uwielbiam znać wasze doświadczenia. Ach, a jeśli ten film osiągnie 5000 polubień, zrobię część drugą pokazującą 10 sekretnych znaków, że chce być przez ciebie pocałowana. I słuchaj, wiem, że chcesz to wiedzieć, więc już zostaw lajka. Smaczny pocałunek od kogoś, kto zna wszystkie kobiece sekrety i jest tutaj, aby pomóc ci zdobyć kobietę, którą chcesz. Do następnego filmu, kochanie.